Witam panowie i panie, z tej strony imirr. Dzisiaj gramy w Counter-Strike'a Alpha, czyli przy każdym chyba tak mówię, najciekawszego Counter-Strike'a Global Offensive, no ale co by nie mówić, wszystkie są ciekawe, kurczę, nie oszukujmy się. Oczywiście linka do niego będziecie mieli do pobrania na Discordzie, nie wiem czy od razu po wrzuceniu odcinka, czy troszeczkę po, na przykład na następny dzień, bo nie wiem czy się wyrobię z wrzuceniem tego, bo jednak swoje towarze, a na moim necie jakoś wolno to uploaduję. Ale ostrzegam was od razu, nie wchodźcie w audio settings, bo chciałem sobie je zmienić, ale no niestety coś takiego się dzieje i nie da się w żaden sposób wyjść z tego, trzeba po prostu zresetować grę. Mamy taki ekran. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest PirateSwap. Jest to strona, która służy do łatwego i szybkiego wymieniania swoich skinów w Counter-Strike'u 2 lub ich kupowania bez żadnego ryzyka. Na stronie możecie użyć mojego kodu IMIRR, który daje wam aż 35% do depozytu przy doładowaniu i dodatkowo do $30 w pierwszych trzech transakcjach. Zapraszam was serdecznie na stronę PirateSwap, aby wymienić swoje skiny lub kupić nowe. Także tak, ja już jestem po resnięciu gry, klikamy sobie play, klikamy z botami, niech będzie. Weźmiemy sobie A, niech będzie competitive, a w ogóle to jest tryb scavenger, który pamiętam, że był dziwny, ale to sobie też przetestujemy mapy. Mamy mapy Aztec, mamy Inferno, mamy Nuka, mamy Dusta, czyli więcej w ogóle map niż na becie. Swoją drogą zapraszam do odcinka z bety, był poprzednio, także możecie sobie wbić na poprzedni odcinek. Italii mamy też, no i randomowe mapy. Wejdźmy sobie może, skoro nie mieliśmy, to wejdźmy sobie na stare Inferno, bo mi go brakuje. Nie będę kłamał, to nowe Inferno oczywiście jest bardzo, bardzo fajne. Wczytywanie niestety akurat chyba jest najbrzydsze z tych wszystkich, chociaż z tego co pamiętam, to jeszcze było tak, że na niektórych mapach chyba się pokazywał ten interfejs wczytywania, także mamy taki czarny ekran, w ogóle najdłużej się chyba wczytuje ze wszystkich Counter-Strike'ów, tych betowo-alfowych. No tak spokojnie minutę, żeby w ogóle ten pasek zaczął jechać do przodu, też może dlatego, że mam to na HDD-ku, ale poprzednie Counter-Strike'i też miałem na HDD-ku, jakoś szybciej się wczytywały. Tutaj jeżeli chodzi o wybieranie stron, to nawet nie możemy myszką, jak widzicie, muszę strzałkami. Tak, to jest jeszcze bardziej konsolowy port. Weźmy sobie terrorystów, no i spacją. Tutaj większość rzeczy, o, baguje się. Większość rzeczy jest jeszcze bardziej konsolowych niż było poprzednio. Tak, jeżeli chodzi o modele, to w sumie dosyć podobne, chyba że jeżeli mówimy o modelach dłoni i broni, interfejs jest dosyć podobny z tego co pamiętam z bety, no ale jest więcej broni na pewno. Czy one dobrze działają, tego wam nie powiem. Exeter 250, to chyba będzie P250, tak, to będzie P250. Mamy Zeusika, mamy Mołotowa, mamy Decoya, Flashbangi, czyli generalnie no jest tutaj troszeczkę więcej kontentu niż było w Counter-Strike'u Global Offensive. Interfejs jest troszeczkę inny, jest taki bug, że jak taba klikniecie, to już nie możecie w WSD chodzić. Jeżeli przytrzymacie jakiś guzik przed kliknięciem taba, to działa. Dzwony chyba... A działają, działają, o proszę, działają dzwony, ale super. Głośne P250 to taka tradycja. Co się stało? Czemu oni już nie żyją? <laughs> To chwila, moment była. O, panie bocie, panie bocie. Ten celownik jest taki dziki.
I one są strasznie niewidoczne, te modele CT-ków. Jeżeli chodzi o chodzenie, to o dziwo tutaj jest bardziej jak w CS:GO właśnie. W ogóle ta animacja jest taka dzika, <laughs> żeby działać kogoś. Śmieszna bardzo. Zastanawiam się, czy jest to działanie od tyłu. Animacja będzie trzeba zaraz sprawdzić. W ogóle pakę mamy, jesteśmy zaznaczeni na czerwono na radarze, tak jakbyśmy byli wrogami. Tu akurat paka jest inna i może nie tyle co podoba mi się konkretnie ten model, co bardziej mi się podoba zamysł, że to jest taka prowizorka i ona jest taka bardziej rzetelna, nie będę mówił, że realistyczna, no bo powtarzam to za każdym razem, Counter-Strike nie ma być grą realistyczną i nigdy nie będzie, na szczęście, a przynajmniej miejmy taką nadzieję. Ojeju, co ten bot już tak biega śmiesznie. O, trafiliśmy jakimś cudem headshota. Bardzo fajna wersja, nawet się zastanawiam, czy nie byłaby lepsza <clears throat> do ogrania niż właśnie ta betowa ze znajomymi. Weźmiemy sobie Akacza. Akacz akurat ma mega śmieszny model, on wygląda, wszyscy jak nagrywałem wcześniej tego CS-a, to pisaliście, że wygląda jak Stefa. No i trochę się zgadzam, wygląda tak plastikowo bym powiedział, nie? Bo w TF-ie są takie bardzo stylizowane rzeczy. W tym wczesnym CS-ie jeszcze wszystko miało być takie w miarę realistyczne. Jeżeli chodzi o tę animację biegania, to jest taka sama jak w becie, że oni są tacy pochyleni bardzo do przodu, a z Akaczem to bardzo śmiesznie biega, bo praktycznie w ogóle się nie rusza. I go tak trzyma do dołu. Kto tak trzyma do dołu kałacha? No nie wiem, może ktoś trzyma, nie znam się na kałachach. <laughs> W realu na pewno. W tej alfie totalnie nie czuć tego, że strzelamy w jakieś miejsce. Zbytnio też nie widać, że gdzieś trafiamy. Są randomowe bullet hole. <laughs> No w kule po dziurach, jak to Klocuch powiedział, tak to wygląda. Strasznie ciemno w tym Counter-Strike'u, pewnie ja wam podjaśnię. O, to pomieszczenie, w którym można było śmiesznie kampić. Deski się oczywiście rozwalają. Cieszę się, że tego pomieszczenia nie ma, na szczęście, bo było no dosyć ciekawe. Z tego co pamiętam, dało się je skanować, ale dalej można było kampić i wkurzać. Pogrom niższych rank w każdym razie. Wyższych chyba też, jak ktoś potrafił ograć fajnie i wybejtować. W ogóle pod E się nie da podnosić pistoleta. Ogólnie rzeczy się nie da podnosić. Musicie wyrzucać. Swoją drogą, jeżeli chodzi o tego builda, do tego Counter-Strike'a Alpha, to on jest o wiele bliżej Counter-Strike'a Source'a niż Counter-Strike'a Global Offensive. Jest na tyle blisko, że nawet jak odpalam go, to mam ikonę portala jedynki, a do tego jeszcze można wgrywać mapy z Counter-Strike'a Source'a właśnie, co też wam pokażę, już wgrywałem tam kiedyś. O. Ała, okej, <laughs> śmieszny jest ten bot. Zaraz wam pokażemy, ale najpierw pokażę wam może tryb Scavengera. A, żebym mógł kliknąć exit, fajnie by było. A, no tak, wyszedłem z mapy, jest czarny ekran, jakby gra działa dalej, jak widzicie, bo mogę sobie konsolę odpalić. Może jak disconnect wpiszę, to mi wyjdzie? Może retry? Może demos? O, coś tu się dzieje, jakiś pasek się pojawił dziwny, ale chyba nie zadziała. No nie, chyba będzie trzeba resnąć tę grę. Tak to jest z alfami, mogę mieć do tego problemu, no bo kurczę, jednak jest to alfa, nie? Dobra, weźmiemy sobie ten tryb Scavengera, reszta nas chyba nie interesuje. Mamy oczywiście mapę Baggage, Wietnam, no i w sumie chyba tyle, nie? Weźmiemy sobie, chyba Baggage ostatnio, nie brałem chyba Baggage'a, jak dobrze pamiętam, więc weźmiemy sobie Baggage. Chyba z dwojga złego wolę Baggage'a niż Wietnama. Wietnam się, to ona się jakoś inaczej teraz nazywa, nie? Zawsze zapominam tej nazwy, no ale wiecie, która to mapa, no bo widzieliście po obrazku oczywiście. Bardziej mi się ten Baggage chyba podoba, szczerze powiedziawszy. Weźmiemy sobie teraz counterterrorystów. Dziwne teksty jakieś. Czy on powiedział jest C9? Czy mi się...
C90.
Co on... Czemu one... W ogóle, co?
A tak, teraz sobie przypomniałem, czym jest tryb Scavenger. Tryb Scavenger to jest taki tryb, że bronie po prostu leżą na mapie i ogólnie zamysł jest fajny, mogę przejąć bota, jakoś się chyba da, pod Y, tak, pod Y się przejmuje. Zamysł jest fajny, tylko raczej nie na mapy armspace'owe. Wygląda na to, że no według mnie taki tryb mógłby być po prostu w Counter-Strike'u nawet dwójce, tylko właśnie z kwestią tego, że trzeba by było go totalnie przerobić, bo oczywiście balansowo totalnie nie działa. Podniosłem Zeusa chyba. O, pod szóstką jest Zeus. Tak to wygląda. Tak wygląda Zeusik. Stara tekstura, w sensie jeszcze starsza niż ta, co była w CS:GO. Taki typowy placeholder. O, w ogóle mam bunny hopa zbindowany, ale super. Ale dziwnie się bunny hopuje strasznie. Widzę, że chcieli go chyba totalnie wywalić, bo w pewnym momencie po prostu przestaje skakać, przepraszam. <laughs> Przestaje skakać, patrzcie, poskaczę sobie kilka razy i po prostu nie skacze mi totalnie, nie? Normalnie nawet jak ci bunny hop nie wychodził, to skakał. Jest taki cooldown bardzo duży. O, no i teraz dwa razy skoczyłem, już nie mogłem skoczyć. Można sobie AWP podnieść oczywiście. Aha, wszystko w ogóle co podnoszę na tym trybie to postać, wow, Jezu, jak się zlękłem. Mówi po prostu, nie wiem po co, ale mówi, tak to wygląda, nie? Jakieś takie dziwne dźwięki pikania, o zaraz, o właśnie, znowu będzie. Czemu te boty mówią i w ogóle my, jako gracze, mówimy, co podnosimy? O, to jest M4, ja akurat mam model zamieniony na Skara, tej M4, bo w plikach był model tego Skara. One chyba strzelają tak samo, tak mi się wydaje. Chociaż pewny nie jestem, ale feeling przez to, że są inne dźwięki, jest inny niż z M4. Jak dobrze pamiętam, to tylko podmieniałem, oj, modele. Nie ma animacji przeładowania, o dziwo. Ja bym chętnie zobaczył tego Skara jako taki zamiennik dla M4, chociaż bardziej bym zobaczył w CS 2 jakiś zamiennik dla Akacza i w ogóle dla TT-ków, bo w sumie żadnych praktycznie zamienników nie ma, no chyba że mówimy o rewolwerze i MP5, ale to nie jest ekskluzywne dla terrorystów. Chętnie bym zobaczył jakiś taki zamiennik właśnie dla terrorystów typowo, niekoniecznie właśnie Scar, no Scar dla CT-ków raczej. Wydaje mi się, że będzie się tak kojarzył z ludźmi, a tutaj takie proste analogie powiedzmy wykorzystuję Cześć panie bocie jeden i panie bocie drugi. Tak, tak wyglądają te mapy, tak wygląda ten tryb. Nic ciekawego z tej perspektywy, ale wydaje mi się, że dałoby się coś ciekawego zrobić z tego trybu, tak szczerze, ja bym chętnie zobaczył. Pewnie ktoś zrobił na workshopie ten tryb, no tak, zapomniałem, że będę miał czarny ekran, jak kliknę exit game. Widzicie, mam parę map pobranych do tego trybu. O, jest test hardware, zobaczymy. To chyba, jak dobrze pamiętam, był test z Counter-Strike'a Source'a, bo był taki test. Wczytamy sobie tę mapę, zobaczymy. Weźmiemy counterterrorystów, jeżeli się uda, jak nie skraszuję gry. Halo? Oj. Coś, chyba nie mogę piknąć w ogóle strony. Niestety próbowałem jakimiś komendami tutaj podziałać, ale niestety chyba się nie da wbić, żeby zobaczyć tego testu. Ogólnie to jestem pod wrażeniem, że to tak dobrze na Windowsie 11 działa, szczególnie, że po prostu tutaj jakieś myki były robione, ale jak dobrze pamiętam, to ta wersja została stworzona, zmodyfikowana, ta alfa, na Windowsie 7, a naprawdę dobrze działa. Jakie jeszcze mamy mapy? Mamy DDoS 2 CSS, czyli to jest wersja w ogóle z Counter-Strike'a Source'a chyba, ale zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli w ogóle będzie działać. Spróbujmy sobie. Bo HDR widzę, że nie działają, okej, ale miejmy nadzieję, że się odpali i będzie faktycznie działać. Myk. O, jest mapa z Counter-Strike'a Source'a, jak widzicie. Ciekawe, czy jest nawigacja dla... <laughs> O kurczę, tutaj się sile... No ciekawie się dzieje, szczerze powiedziawszy. Dużo errorów, no wiadomo, nie ma po prostu tych modeli. Pewnie jakbyśmy wgrali z Counter-Strike'a Source'a, to wszystko by po prostu było, nie? Beczki, nawet fizyka, a nie, dobra, fizyka beczek działa. Tylko tak widzicie licho, że można wchodzić, tak jakby te beczki też nie były pobrane. Chyba nie ma co sprawdzać dalej. Mamy FI Tower, Two Towers. Nie pamiętam, czy ja wgrywałem tę mapę. Na pewno wgrywałem Bunny Hopa, prawie na pewno. A no tak, nie zobaczyłem, bo akurat crashuje. Nie każda mapa niestety działa. Niektóre po prostu nie działają, a niektóre działają, ale większość działa. Zobaczymy jeszcze tutaj KZ TF Climbing Mix. Zobaczymy, czy to działa. Może to zadziała? O, zadziała chyba. Wow, dobra, zadziała. Patrzcie, tak wygląda mapa, tylko brakuje tekstur z prawdopodobnie Counter-Strike'a Source'a. Mówię, prawdopodobnie jakbyśmy wgrali, Alwa musi pikselować ten film przez te fioletowe, fioletowo-czarne, dziwne rzeczy. Mi ogólnie monitor tak dziwne rzeczy zaczyna robić przez te missing tekstury. Oczywiście tutaj bunny hopowanie, jeżeli chodzi o tego Counter-Strike'a, jest mega ciężkie, szczególnie, że niestety, ale nie da się auto bunny hopa, ani wyłączyć tego chyba limitu stamina costa. Pewnie jakaś komenda jest. Czekajcie, zobaczymy. Stamina. Chyba nie ma niestety zmiennej wprowadzonej dla graczy, żeby zmienić, że jakieś rzeczy do nawigacji można zrobić. Także no niestety, ale się nie pobawimy tutaj. Może jakimś pluginem, może jakimś bypassem, może ktoś jakiś projekt zrobił. Poszukamy oczywiście, znaczy ja poszukam prywatnie gdzieś tam jakiegoś projektu do alfy, która na przykład, nie wiem, odnawia tę alfę. Może ktoś zrobił taki projekt. Jest tutaj woda, jest tutaj woda. No niestety jej nie widzimy, ale słyszymy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do sponsora odcinka PirateSwap. Linka macie w opisie i w przypiętym komentarzu. Zapraszam również na mojego Discorda. Linka również macie w opisie i w przypiętym komentarzu oraz zapraszam was na inne moje filmy, które aktualnie pojawiają się na ekranie. Cześć!